Wtorek, pierwszy tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu do Hebrajczyków pada takie intrygujące zdanie. Przystało bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko istnieje, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienia. Przystało Bogu udoskonalić przez cierpienia. Przystało, żeby Jezus Chrystus był udoskonalony przez cierpienie. Niektórzy mówią, że cierpienie nie uszlachetnia, że cierpienie tylko niszczy. Ale jest jakaś taka prawda w Biblii, która chce powiedzieć, że można się przez cierpienie uszlachetnić. Można się złotrzyć, jak ten zły łotr. Można nie przejść próby jak Judasz. Ale może to cierpienie doprowadzi człowieka jak dobrego łotra do pewnej zmiany, do pewnej refleksji. Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, nie jest kimś, kto musiałby być udoskonalony tak, jak byłby grzesznikiem, ale w tej swojej świętości może być i jeszcze bardziej doskonały. A to znaczy cierpienie nie jest za grzechy, bo gdyby było za grzechy, to przecież Jezus by nie cierpiał. I chociaż jest święty, i chociaż jest bezgrzeszny, to cierpi i to cierpienie go jeszcze bardziej uszlachetnia, staje się coraz bardziej szlachetny. Chodzi o to, żebyśmy w praktyce jednak nie stracili wiary w to, żeby szukać sensu cierpienia, żeby szukać, po co to cierpienie jest, żeby tak wejść w tajemnicę cierpienia razem z miłością, z otoczeniem innych ludzi. Wszystko oczywiście robić, żeby nie cierpieć, ale kiedy cierpienia się nie da uniknąć, żeby tak wszystko robić, żeby to cierpienie uszlachetniło, żeby to cierpienie sprawiło, że staniemy się bardziej święci, staniemy się bardziej Boży. Nie musi krzyż nas oddalić od Pana Boga. Naprawdę cierpienie nie musi nas oddalić od bycia świętymi. Psalm powtarza pewien fragment z pierwszego czytania, fragment, który mówi o tym, że Bóg troszczy się o człowieka. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? No bo tak naprawdę patrząc z nieba, no to jest mega niezrozumiałe, dlaczego Pan Bóg miałby się troszczyć o ludzi, a nie o owce, ani o konie, nie o bydło. Gdybyśmy mieli jakieś insekty i mieli między nimi wybierać, to byśmy powiedzieli, a takie małe, małe zwierzątka, co ja się będę nimi zajmował. Przecież z perspektywy kosmosu, z perspektywy tej siły wszechmocnej, która stworzyła świat, my jesteśmy naprawdę pyłem, my jesteśmy naprawdę insektami, my jesteśmy naprawdę, naprawdę niczym. I że Bóg o nas pamięta, że Bóg posyła Zbawiciela, że Bóg się o nas troszczy. Żebyśmy chociaż trochę uwierzyli w to, że jesteśmy zaopiekowani przez Pana Boga, że to, że my na tym świecie możemy robić to, co robimy, to, że możemy nawet w kosmos latać, to wszystko dlatego, że jesteśmy bardzo zaopiekowani przez Pana Boga. Jesteśmy bardzo zatroszczeni o Pana Boga i On stworzył takie warunki, żebyśmy mogli żyć w miarę jak najlepiej, żyć jako dzieci. Czujmy się w życiu rzeczywiście przez Boga pamiętani i zatroszczeni.
Ewangelia Marka opowiada o tym, jak Jezus pewnego dnia w szabat dokładnie, wszedł do synagogi i kiedy zaczął nauczać, spotkał człowieka, który był opętany. Wyrzuca tego złego ducha z niego, ale to, co bardzo podoba mi się, uderza mnie w tym fragmencie, jest to, że Jezus nie wyrzuca złego ducha z człowiekiem, ale wyrzuca złego ducha z człowieka. Że tak naprawdę normalnie, jak mi uczeń przeszkadzał w klasie, to reakcja była taka, że człowiek chciał wyrzucić go za drzwi. Wydawało się, że jak wyrzucę złego ucznia, to wyrzucę też tego złego ducha, który ma w sobie. A Jezus nie wyrzuca złego nie wyrzuca człowieka, wyrzuca tylko złego ducha. To jest to jakoś taka niesamowita umiejętność Jezusa oddzielenia człowieka od złego, oddzielenia od dziecka Bożego, od grzesznika. Obyśmy poprawiając innych, poprawiając siebie, mówiąc, rozmawiając, dyskutując, starali się nigdy nie stracić wiary w to, że w drugim człowieku jest człowiek, że w drugim człowieku jest serce i że czasem go musi zły duch opuścić, ale nigdy my nie możemy opuścić drugiego człowieka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.